Witam Was dzisiaj na takim krótkim filmie z łupania drewna. Jak łupać duże pniaki. A więc przede wszystkim musimy mieć sikierę dobrą. Są różne sikiery. Ja zanim kupiłem sobie solidną, korzystałem z różnych siekier, które najczęściej po jakimś czasie się łapa-, łamały. Takie sikiery służą do szczapania drewna. Nadają się bardziej do drewna suchego, ale w przypadku drewna mokrego musimy kupić sobie łupak. Tak? Jest to siekiera, która typowa służy do łupania. Tutaj ma wzmocnienie, żeby się nie rozpadła. Do większych kawałków staramy stosować cięższe sikiery, do mniejszych możemy lżejsze. Tak? I teraz zasada jest taka, że drewno łupiemy po zewnętrznej krawędzi, gdzie jest twardziel, miękisz jest w środku i patrzymy na trzaski, na, na to, jak drewno e, zaczyna już pracować, zaczyna nam pękać i przedłużamy te trzaski. No i jeszcze jedna zasada, że łupiemy e, dołem do dołu, tak? Czyli od ziomy e, na dole, e, od góry część pniaka, która rośnie do góry. I zobaczcie, tutaj mam pniak, który pomału zaczyna e, już pękać. On wcześniej się złamał podczas ścinki, ja go jeszcze nie, nie ciąłem. No i teraz będę łupał, że tak powiem, próbując powiększyć tą szczelinę, która już samoistnie idzie. Jak widzicie, z tym pniakiem poszło bardzo szybko. Nie jest to duży problem, jeżeli drewno nie jest przerośnięte, no ale niestety często się zdarza tak, że drewno mamy poprzerastane. Tutaj zobaczcie, mamy pniak, który ewidentnie na dole mamy odziom. Jeszcze jest krzywy do tego, krzywo nam stoi. I jak taki pniak łupiemy? No z takim pniakiem niestety nie będzie tak prosto, jak z tym. Z takim pniakiem coś będzie trzeba podłożyć. Patrzymy, nie ma trzasków. Tu jest taki delikatny trzask. Po tym trzasku będę chciał rozłupać ten pniak, ale zasadniczo jest to brzoza, drewno, które jest bardziej pokręcone. Na pewno będzie z tym pniakiem więcej problemów. Najwięcej problemów jest z dębem, który jest mocno pokręconym drewnem, ciężko się je łupie. Mi zawsze najlepiej się łupało olchę, tak? Więc spróbujemy, zobaczymy. Ja, o właśnie, widzicie sami. Krzywy pniak. Często się to zdarza, że nam spada. Próbujemy dalej, tak?
No widzicie, już pojawia się pęknięcie, ale to nie jest takie proste. To nie jest takie proste z tego powodu, że mamy do czynienia z bardzo przerośniętym drewnem krzywym, odziomowym, jeszcze do tego krzywo przyciętym. Jak już zrobimy pierwszą szczelinę, to później możemy klinować. O, widzicie? Nawet słychać było, że już pniaczek rozpoczął pracę. Ja już nie będę jego klinował. Już widzę, że pójdzie. No i teraz pozostało nam tylko do końca rozłupać. Teraz ostatnią fazę przerzucę do góry nogami i tu już teraz tylko rozpołowię go. O właśnie. Jak widzicie, z takimi pniaczkami odziomowymi jest dużo większy problem. Ale zabawa jest super.